Witam, pokażę Wam dzisiaj orientacyjnie, bo wpadł mi w ręce po prostu procesor firmy A M D Ryzen, to jest trzecia generacja. Tu jest Ryzen pięć. Tak wygląda procesor, przyjrzyjcie się sobie. Nie chcę otwierać, bo to jest akurat nie mój procesor, ale chciałem Wam pokazać. Zwróćcie uwagę, dwa tysiące dziewiętnasty rok produkcja, w Malezji produkcja, architektura Zen dwa. Procesor w cenie od ośmiuset do dziewięciuset złotych w sklepach. Cena tutaj wiadomo, tutaj w zależności od sklepu macie tu sześć rdzeni, dwanaście wątków, więc zarąbisty jest, bardzo fajny i dyskretna karta, widzicie, jest wymagana, czyli musicie mieć dodatkowo kartę graficzną do tego procesora, czyli to jest sam procesor, nie tak, że procesor i jeszcze karta, jak to A M D po. Tak wygląda, widzicie, opakowanie. Taka ciekawostka, tak jak mówię, nie chcę rozpakowywać, bo w środku jest wiadomo wiatrak, radiator do tego procesora, ale tu możecie sobie zobaczyć, jak wygląda ten procesor z bliska. Dla tych, którzy nie widzieli, więc dla tych, co widzieli, no to nie jest żadna tam ciekawostka, ale widzimy, że bardzo dobry do V R-u, Virtual Reality, czyli tych mm, okularów, tak, wirtualnej rzeczywistości. Tu mamy, tak wygląda wiatrak. Mówię, akurat wpadł, to pomyślałem sobie, nagram dla Was wideo. O, czyli tak wygląda Ryzen pięć. Widzicie sobie, możecie sobie się przyjrzeć <clears throat> dokładnie. Ryzen pięć trzy tysiące sześćset, sześć rdzeni, dwanaście wątków, cztery przecinek dwa gigaherca, zegar bazowy trzy przecinek sześć, maksymalnie można podkręcić do cztery przecinek dwa. Dobra, trzymajcie się, miłego dzionka, pa.